Witamy Państwa w sobotę 7 grudnia ze Skierniewickiego Rynku. Przyjechał do nas święty Mikołaj, a wszystko za sprawą mikołajkowych cudów zorganizowanych przez Skierniewicki Urząd Miasta. Jak widać, mróz ani wiatr nie zniechęciły skierniewiczan, przybyli licznie. A co się działo? Proszę zobaczyć.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszystkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebo, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki, drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu.
My wtedy przytulonych. Wiem, byłem twoim tłem, chwilą bez znaczenia. Kimś, kto się nie liczy, nic nie zmienia. Powiedz, nie brakuje ci mnie.
Proszę, prezent, bardzo piękny taniec.
Padła gruszka do fartuszka, a za gruszką dwa jabłuszka. A śliweczka wpaść nie chciała, bo się jeszcze nie dojrzała.
Bałwanki drogą szły, bałwanków było trzy. Płakały, narzekały i z oczek ocierały. A przyszedł nagle czas, piosenka goni nas. Cze, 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 handanie, kożuszki nam ukradnie. A przyszedł nocą dziś puszysty biały miś i zabrał trzy bałwanki na wielkie srebrne sanki. Takie biały już, gdzie gdzie mróz, gdzie droga zima biała, mamy w lochu srebrny pałac.
Szul, szul, zawija cykle, zakwiczy szul, szul, szul. Te literki hop i zwinnie uciekają poza linię. Równaj rzek, równaj grek, rząd literek naprzód skok. Szul, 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 szul.
Witam chłopaki, jak macie na imię?
Filip. Krystian.
I co nam zaprezentujecie?
Matematykę. Też matematykę.
No dobrze. To ile trójkąt ma rogów?
3. 4.
Niech będzie. Drugie pytanie było, ile kwadrat ma rogów, więc była poprawna odpowiedź. Dobrze myśleliście, tylko uważajcie na matematyce. Witam, jak masz na imię?
Agatka.
Agatko, powiedz mi, co nam zaprezentujesz?
Wierszyk.
O czym?
O murzynku.
Więc słucham.
Murzynek Bambo w Afryce mieszka, czarną ma skórę jak nasz koleżka. Uczy się pilnie ze swej czytanki.
Brawo!
A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapachnie się.